Wyjątek dla potwierdzenia reguły: na kobiecej flocie w mobilnym studiu naładowanych spotkało się dwóch mężczyzn, żeby porozmawiać o elektromobilności. Paweł Powalski, Nissan Polska, kierownik produktu, product manager, samochody elektryczne, infrastruktura.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Paweł, na początek yy, Ariya pojawiła się już na, nie, nie, nie tyle, że w ofercie, bo w ofercie już jest, ale pojawiła się na polskich drogach.
Tak, coraz więcej e, tych samochodów już widać na drogach, mimo że rzeczywiście e, ich dostawy były nieco opóźnione w stosunku do naszych oryginalnych założeń, ale e, zaczyna się pojawiać na ulicach. Przede wszystkim e, samochód, który jest tak charakterystyczny wyglądowo, no rzuca się automatycznie w oczy, więc nawet jakbyśmy byłoby ich relatywnie niewiele, widać je, widać je, widać je na drogach. Nawet jadąc tutaj na to wydarzenie miałem okazję spotkać jedną już na ładowarce, więc zatem cieszę się, że klienci już jeżdżą tymi samochodami.
No tak, bo to samochód, który był długo oczekiwany przez polskich kierowców, zwłaszcza że jest no, rozwinięciem, można powiedzieć, drogi elektromobilności Nissana po Leafie, który był sukcesem rynkowym, nie ma co mówić.
Tak, dla nas Leaf był e, rzeczywiście przełomowym produktem. To już ponad jedenaście lat e, na drogach. Ariya jest tą kolejną generacją samochodów elektrycznych, którą wprowadziliśmy na rynek. E, I e, no, klienci niestety no, mieli tą e, nie, nie, nieciekawą sytuację, że rzeczywiście musieli czekać na ten samochód dość długo e, i pierwsze dostawy były mocno opóźnione, związane z obecną sytuacją, e, z sytuacją także wynikającą z braku dostaw podzespołów, ale przeszliśmy już ten etap, jest coraz lepiej. Cieszymy się, że ten samochód rzeczywiście trafia do polskich klientów i pierwsi polscy klienci mogą zacząć cieszyć się z tego samochodu.
Czyli chronologicznie. Jest Leaf, dalej dostępny w ofercie, jest Ariya i jest wreszcie użytkowy Townstar.
Tak, po no też sukcesie pierwszego małego dostawczego samochodu, czyli E N V dwieście, który sprzedawał się bardzo dobrze w Europie. W końcu mamy następcę tego modelu, czyli elektrycznego Townstara. Mały samochód dostawczy, dostępny już w dwóch rozstawach osi, gdzie pojemność jest analogiczna do wersji E N V dwieście, którą mieliśmy, czyli ponad cztery metry sześcienne.
No, no to faktycznie samochód jest mniejszy, ale pojemność,
Ale jest bardzo pojemny. Bateria, czy cały układ napędowy zupełnie nowy. Mamy tutaj baterię o pojemności czterdziestu pięciu kilowatogodzin, mamy ładowarkę pokładową dwadzieścia dwa kilowatogodziny, mamy ładowanie D C osiemdziesiąt kilowatów, chłodzenie i grzanie baterii, a zatem rzeczywiście ta nowa generacja układów napędowych i za auto idealnie dopasowane do, do, do logistyki miejskiej o zasięgu do trzystu kilometrów.
zwłaszcza ta ładowarka pokładowa dwadzieścia dwa może być przełomowa dla profesjonalnego transportu, gdzie nie mamy po pierwsze tyle mocy, żeby postawić D C, ale z drugiej strony A C już naładuje ten samochód w dwie trzy godzinki do pełna.
Dokładnie tak jest i um, To, co jest istotne, jak spojrzymy sobie na mapę stacji ładowania w Polsce i często słyszymy hasła, że tych stacji nie ma. Jeżeli rzeczywiście spojrzymy z punktu widzenia ładowarek A C jedenaście dwadzieścia dwa kilowatów, które są w stanie w stu procentach być wykorzystane przez właśnie taką ładowarkę pokładową Townstara, e, mamy idealne rozwiązanie, bo po pierwsze niższy koszt, to jest niższy koszt ładowania, e, krótki czas, bo do dwóch godzin mniej więcej jesteśmy w stanie tu się naładować, a zatem to jest bardzo dobre rozwiązanie do takiego codziennego użytkowania.
Bardzo dobra alternatywa, tak i szybkie, szybkie faktycznie ładowanie. E, mówimy o ładowaniu, samochody elektryczne potrzebują infrastruktury. Jakie jest stanowisko Nissana, jeśli chodzi o infrastrukturę? Jak bardzo rozwijacie e, tą, tą, tą gałąź jakby elektromobilności?
E, Dla Nissana infrastruktura była bardzo istotna na samym początku. Jak weźmiemy pod uwagę jedenaście lat temu, to nikt nie myślał o produkcji szybkich ładowarek, nikt nie wiedział w ogóle, co to są szybkie ładowarki. E, I my zdecydowaliśmy się wtedy w to inwestować. Wtedy, jeżeli dobrze, jeżeli mnie cyfry nie mylą, e, około siedmiu tysięcy ładowarek, szybkich ładowarek wtedy powstało na drogach w Europie, co było naprawdę niesamowitym wynikiem. No ale w pewnym momencie zaczęli pojawiać się dostawcy usług ładowania i trochę już nie było sensu przez nas inwestować w tą infrastrukturę, gdyż ten przyrost różnych dostawców, operatorów był dużo, dużo większy. Polska długo była w ogonie tych inwestycji i nie oszukujmy się, przez wiele lat było pusto. Teraz ta sytuacja mocno się zmienia. Widzimy pojawiające się właściwie ładowarki z miesiąca na miesiąc kolejne, a my powoli myślimy być może o powrocie do inwestycji w infrastrukturę.
No i rozwijają się ładowarki przy, przy stacjach dealerskich, prawda? To jest taki projekt, który teraz trwa.
Tak, to jest nasz wymóg, który mamy uzgodniony z naszymi dealerami. Każda stacja dealerska ma oferować ładowanie dostępne dla naszych klientów, czyli publiczną stację ładowania. Dążymy do tego, żeby to były ładowarki szybkie, minimum pięćdziesiąt kilowatów, a zatem e, ułatwiające i funkcjonowanie punktu dealerskiego, ale też korzystanie tych, przez, tych, przez naszych klientów z tych ładowarek.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję bardzo za zaproszenie.